Film. Aleksandra Popławska, dzień dobry, cześć.
Cześć.
Na festiwalu z filmem Fin del Mundo, Koniec świata. No właśnie, ja bym dzisiaj chciała z Tobą porozmawiać o zaskoczeniach.
Mhm.
Czy ten film Ciebie zaskoczył?
Tak.
A czym takim?
<laughs> Film mnie zaskoczył, bo z wielu powodów.
Mhm.
Dlatego, że dawno go nagrywaliśmy.
Mhm.
Nagrywaliśmy go jakieś dwa i pół roku temu.
Mhm.
Jeszcze w pandemii,
Mhm.
jeszcze przed wojną, przed wybuchem wojny w Ukrainie.
Mhm.
Trochę o nim zapomniałam, trochę zapomniałam, o czym był ten scenariusz i teraz jak przyjechałam, nie przeczytawszy jeszcze o czym, tak na świeżo, chciałam po prostu zobaczyć jako widz, który może nie do końca wszystko wie, to mnie zaskoczył, jak czas zapracował na ten film i jak konteksty, które powstały, dorobiły jeszcze nowych znaczeń.
Mhm. Mhm. Mhm.
Bo jest to historia o człowieku, który ma nadprzyrodzone właściwości.
Mhm.
Jest jakiś koniec świata, jakiś, jakaś wojna na świecie.
Trochę każdy z tych bohaterów ma swój prywatny mały koniec świata.
Tak, tak, ale to zanim, zanim jeszcze do końca świata, to gdzieś ludzie walczą o jakieś przetrwanie i chcą wykorzystać tego człowieka, który ma nadprzyrodzone właściwości do swoich celów, żeby ocalić świat.
Mhm. Mhm.
On pochodzi z rodziny, która mieszka zamknięta w jednym domu, mieszkają tam rodzice, którzy już nie żyją i trochę jakby wizja i echo tej pandemii tam pobrzmiewa.
Wybrzmiewa. Mhm.
Tak jakby oni z tego domu nie wychodzili, on wychodzi tylko do pracy, reszta właściwie chyba nie pracuje, tylko są tam trzy siostry, dwójka rodziców, która już nie żyje, więc tak siedzą w tym domu, tylko on jeden wychodzi do pracy.
Tylko jest w tym domu.
Cześć piesku.
O, dzień dobry, mamy gościa. <laughs>
<laughs> I, a z drugiej strony gdzieś to poczucie zagrożenia, więc yy, wojna do, do, dorobiła do tego jakiś nowy kontekst. Rzeczywiście jakiś świat się kończy na zewnątrz, ludzie żyją w poczuciu zagrożenia i szukają możliwości, yy, żeby roz-, jakoś uratować ten świat.
Mhm.
A z drugiej strony, tak jak powiedziałeś, są to, jest to koniec małych światów, czyli, yy, czyli yy, świat się kończy za każdym razem, kiedy ktoś umiera. Kończy się jego świat, kończy się świat i tak bliskich mu osób.
Mhm. Kończy się świat ich bliskich.
Gdzieś, gdzieś to jest to też taka historia jednostkowa.
Mhm.
Bohater, którego gra Stanisław Brudny, zamyka tą całą opowieść. To jest starszy człowiek, który właściwie sam zostaje w, w tym wielkim domu, w którym przed chwilą tak bujnie życie rodzinne
Mhm. Mhm.
trwało.
Mhm.
I tak, tak wydaje mi się z perspektywy czasu, że jest to opowieść o samotnym człowieku, który, który zamknięty w pandemii, z poczuciem zagrożenia z zewnątrz, jakiejś wojny, nagle wyobraża sobie w jakiejś takiej wizji przed, przedśmiertnej być może, kiedy kończy się już jego świat, przywołuje wszystkie postaci ze swojego życia i powołuje na, na nowo, yy, rozgrywa się jakiś taki trochę teatr telewizji, yy, trochę drama, trochę groteska, nawiązania do Czechowa, do, do Kafki gdzieś tam zobaczyłam, więc yy, bardzo dziwna historia, momentami strasznie absurdalna i śmieszna, ale gdzieś na końcu pozostawia jakąś taką refleksję i, i pytanie, czym jest ten koniec świata?
Mhm.
Już było wielu takich mędrców, którzy przepowiadali koniec świata, a ten świat jakoś trwa i za każdym razem rodzi się na nowo, rodzi się po prostu inna cywiliza- cywilizacja i coś się po prostu zmienia.
Mhm. Próbowali tak. Mhm. I może to nie jeden koniec świata, a każdy prywatnie ma do przeżycia ileś w swoim życiu takich małych, bo to też każdy sobie.
No więc właśnie, no, za każdym razem jak ktoś odchodzi, to nam się kończy świat.
Mm. No ale właśnie, to jest taki trudny temat pokazany w takiej formie właśnie, trochę tak jak mówisz, groteskowej. Mamy absurd, mamy surrealizm. I czy taka forma pokazywania świata, taka forma e, opowiadania o rzeczach jest tobie bliska? To jest taka, w której e, ty się odnajdujesz?
Ja lubię w kinie, czy w teatrze, czy w ogóle w sztuce to, co jest oryginalne.
Mhm.
I lubię, jak ktoś ma swój własny język.
Mhm.
Najbardziej lubię kino autorskie. Więc podoba mi się ten film ze względu na to, że Piotr Dumała opowiedział jakąś swoją wizję świata, w której się miesza wiele rzeczy.
Mhm. Mhm.
Zestawił to czasami z absurdalnymi sytuacjami. Zrobił coś osobliwego, coś swojego i, i to mnie zaskoczyło, bo mamy, każdy z nas inaczej myśli, inaczej patrzy na ten świat.
Mhm.
Ja chciałam tylko dodać, że Dobromir Dymecki jest świetnym aktorem, fajnym kolegą, właśnie tu przeszedł.
I to już będzie drugi przelew właśnie za, za drugie pozdrowienie, ale to potem <laughs> ustalimy.
My tak, my tak sobie kadzimy poza po prostu ekranem i na wizji.
Ale zapraszamy.
Dobromirze, może chcesz coś dodać?
Zapraszamy.
Ja chciałem tylko powiedzieć, bo to jest na żywo, prawda?
Tak.
Tak, na żywo zapraszamy, tak.
Ja chciałem powiedzieć, że
Jest na żywo, Jezus. Ja myślałam, że na martwo, bo wiesz sobie, zagrałam w takim filmie, o, tu zamknęłam mikrofon, o śmierci.
Właśnie o śmierci mówimy, o końcach świata, tak.
Ja myślałam, że to jest na martwo, a to jest na żywo, ale ty to oży...
ojejku, o końcach świata to w ogóle, to ja nie wiem, jak ty tam zagrać, bo Ola to jest po prostu energia, życie, pasja.
Mhm, mhm.
Ale ja jestem energia, która wcieliła się w taką materię jak ja.
Ola ma tyle energii, ludzie.
Ty też jesteś energią, Dobromir.
Aha. Ja nie wiem, bo nie widziałem jeszcze filmu, ale Ola ma po prostu tyle energii, że naprawdę ja po prostu nie, ja nie wiem, kiedy ona te wszystkie rzeczy robi.
Tak.
Prawda?
Ogląda, czyta,
Mhm. Mhm.
Czytam.
chodzi, po prostu zna, zna wszystko.
Chodzę, ja też chodzę. Dobromir na przykład dawno nie chodził.
Ja tylko się czołgam, prawda?
A, roz, a rozmawia? Przepraszam, a rozmawia też?
Jak mam się gdzieś czołgać, to ja się czołgam.
Rozmawiam też. Tak.
A Ola chodzi.
A ja chodzę.
Mhm.
Nieprawdopodobne.
Tak, dziękuję Ci, Dobromir, że takie, taką humorystyczną stawkę tutaj, bo my o poważnych tematach.
Nieprawdopodobne. Przepraszam, ja właśnie idę. Ja idę, bo mam
A gdzie?
Idź, bo,
jeszcze ważne sprawy,
Gdzie?
idź, bo masz ważne sprawy.
ale super.
Ja byłam tą nieważną, to dobrze, że już idziesz załatwić swoje. No właśnie, taki jest Dobromir. A my tu o końcu świata.
Ale życie jest pełne zaskoczeń i my tu o zaskoczeniach też mówimy. I czy to, to nie było planowane?
Tak, to było właśnie w ramach, <laughs> w ramach zaskoczenia.
To było zaskoczenie.
To mnie zaskoczyło i właśnie lubię takie niespodzianki, lubimy takie niespodzianki. No nudzi nas, jak ktoś mówi coś, no przepraszam, kto się nie nudzi w szkole? Ja na przykład się nudziłam. Wiem, że są tacy, którzy się nie nudzą, ale nudzi nas, jak ktoś opowiada o czymś bez pasji, bez fantazji, bez zaangażowania, a podoba nam się, no właśnie, a podoba nam się to, co jest nieoczywiste.
Ja się na maksa. Mhm. Bez tego życia? Mhm.
I takich nauczycieli pamiętamy, i takich reżyserów zapamiętamy my, którzy opowiadają w nieoczywisty sposób o rzeczywistości.
Mhm. No właśnie. I czy ty wybierasz tylko takie projekty, które ciebie zaskakują? Czy to jest jakaś taka właśnie miara coś?
Mm, <laughs> mało jest takich projektów, które mogę sobie wybierać.
Wiesz, się zas- mhm.
To jest mój zawód, z którego się utrzymuję.
Mhm.
Właściwie chciałabym, żeby było więcej, chciałabym, żeby było w moim życiu więcej um, projektów, które mnie pobudzą trochę bardziej intelektualnie.
Mhm. Mhm.
Um, ale no cóż, sama jakby sobie szukam takich rzeczy może bardziej w teatrze, a, a w filmie to się rzadko zdarza w ogóle.
Mhm. Żeby film zaskoczył.
No, my aktorzy gramy w różnych rzeczach i rzadko się zdarza coś wyjątkowego.
Mhm.
Na całe dwadzieścia lat mojej pracy w zawodzie byłam w Gdyni trzy razy,
Mhm.
więc w ogóle zagrałam w trzech filmach, które miały jakieś znaczenie.
Festiwalowy. Mhm.
No więc to jest taki rarytas, tak, takie święto.
Mhm. A świętujesz? Doceniasz te momenty?
Tak, doceniam bardzo, bo, bo spotykają się tutaj ludzie, którzy mimo różnic jednak myślimy gdzieś podobnie o świecie.
Mhm.
Można tu spotkać fantastycznych artystów, fajnych ludzi, fajne osobowości, ludzi, którzy coś chcą, czegoś chcą więcej od życia niż tylko, um, nie wiem, siedzieć na kanapie i, i nic nie robić.
Mhm. Mhm.
Chcą opowiedzieć o świecie w sposób nieoczywisty, nietuzinkowy, poruszają jakieś ważne tematy, bo też um, W, w, w tych filmach, które tutaj się pojawiają, są tematy, które nas na pewno dotyczą, jak Fin del Mundo jest historią o śmierci.
Mhm.
Film o trudnym tytule, który ma w podtytule Sobowtór. <laughs>
<laughs> Doppelganger, tak.
Tak, jest filmem o ukradzionej tożsamości i co, i co z tego wynika. Jest w ogóle też filmem, który porusza dużo wątków, ale film Lęk, którego jeszcze nie widziałam.
Są filmy o niepełnosprawności. Ja się bardzo cieszę, że w końcu jest ten temat poruszany.
Tak, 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 właśnie. Film Lęk Sławka Fabickiego, którego też jestem ciekawa, bo porusza temat choroby, który też przecież jest nam bliski, więc za każdym razem są to tematy, które gdzieś już były w historii poruszane, ale jest to jakieś nowe otwarcie i, i to jest wspaniałe, że można tego doświadczać.
Mhm. Mhm. Mhm.
No i można zapomnieć o trudach dnia codziennego, niezapłaconych rachunkach, problemach i, i pooglądać sobie kino.
Mhm. Mhm. I może złapać perspektywę jakąś.
No tak, tak.
A czego ja bym mogła Tobie życzyć?
Eee, żebym, no chciałabym mieć w życiu wyzwania, chciałabym nie stracić ciekawości, którą mam w sobie, chciałabym mieć trochę grubszą skórę, tak, czyli, czyli jakiś taki wytrzymałość, bo jednak to, to jest trudne poruszać się w, w świecie, gdzie jest tyle bolączek.
Mhm. Mhm.
No, człowiek się przejmuje bardzo.
Szczególnie jak jest się bardzo wrażliwym, to...
No gdzieś tam, no jak się ma jakąś empatię, no to się empatyzuje z ludźmi, którzy cierpią.
Mhm.
No, fajnie było, żeby mniej było tego cierpienia na świecie i żeby wszyscy ludzie zajęli się sztuką <laughs> i czymś fajnym, pożytecznym, a nie tym, żeby się obrażać, żeby się nienawidzić, żeby się różnić i żeby komuś coś zabrać, żeby kogoś jakoś ocenić.
Mhm. Tego cierpienia. Mhm.
Po co, po co nam to? Po co, po co nam te oceny? Po prostu bądźmy i róbmy swoje, a nie oceniajmy każdego kroku innego człowieka. Każdy ma swoją ścieżkę. Więc tego życzę też Tobie, żebyś spotykała na swojej drodze ciekawych ludzi, którzy będą Cię inspirować.
Każdy ma swoją drogę.
I też bym chciała takich ludzi spotykać.
Dziękuję i ja Tobie tego życzę z całego serca i tej wytrzymałości, wytrwałości. Bardzo Ci dziękuję za tę rozmowę. Państwa zapraszamy na Fin del Mundo do kin, bo w kinach pewnie już...
Tak, w kinach pokazy będą około Święta Zmarłych, bo jest to ten film, taka makabreska, trochę o śmierci, o życiu, więc
Mhm, około, właśnie, wczoraj było Halloween, no tak, tak. Mhm. Kto z Państwa na festiwalu, to jeszcze na pokazy festiwalowe, a pozostałych Państwa zapraszamy do kin w listopadzie. W listopadzie tak, pewnie.
około.
Tak, bardzo Tobie dziękuję.
Dzięki wielkie.
Pięknego dnia.
Wzajemnie.
Do widzenia.
Idę.